Tego budżetu powiem tak, że no, lustrem budżetu są inwestycje, jakie robimy. W tym roku 2013 praktycznie kończymy termomodernizację, bo tutaj z tych nowych rzeczy to jest 20, 60, 80 tysięcy. To są jakieś drobne rzeczy. Ja mówiłem to na komisji i chciałem to też powiedzieć na sesji, że w tym budżecie na pewno brakuje mi <clears throat> również dofinansowania szpitala. Mamy tutaj tylko dotację odnośnie tego programu e-zdrowie. Natomiast, panie starosto, no, zakupy bieżące szpitala, chodzi tutaj o to, co podejmowaliśmy na ostatniej sesji. Też było zobowiązanie, że w jakiś sposób te pieniądze się w budżecie znajdą, żeby szpital mógł to wykupić. Powiem, dlaczego o tym mówię. Uważam, że w tej chwili jest sytuacja taka w szpitalu, że ta pętla, ten sznur się na szyi tego szpitala zaciska i wydaje mi się, że powinniśmy też w budżecie, być może tu w dochodach coś się zmieni, coś więcej dostaniemy. Też zarząd powinien się nad tym zastanowić, żeby jednak jakieś pieniądze przeznaczyć jeszcze na szpital.